W przypadku na przykład takiego Stacha z Normandii, moi drodzy, wyłączyć dźwięk i samą gestykulację sobie obejrzeć, tę mimikę, to wszystko, co tam jest. To jest przypadek człowieka chorego umysłowo po prostu. Ten człowiek powinien siedzieć w zakładzie psychiatrycznym.
Będziecie sobie mogli śpiewać nawzajem. Niech żyje Polska, my Francuzi, patrioci.
Ci mężczyźni, prawdziwi tacy, gdzie te chłopy? Ja.
Albo taki Wojtuś ze Słońcesem gdzieś z Normandii też ma dużo do powiedzenia z brygady Śpiewaka. Nie?
40 ponad lat jesteś, chyba 45 w Polsce i ty po polsku nie potrafisz mówić?
Co to jest za spychoterapia? Tępa spychoterapia. Schizofrenia schizofrenii, rozumiecie?
Trzeba było sobie zadać pytanie, czy ten transwestyta odpowiesz po prostu za skalowanie kłamliwe, obrażanie w sposób ohydny.
Że jest bardziej naburzowana niż ja. Ja tylko powiem jedną rzecz. Ty taki Samarytanin nieuległy.
Moi drodzy, Polska ma 5,5 biliona zadłużenia. PKP jest na takim poziomie, że nawet szkoda wymieniać.
Przypominam Arystoklesa.
No słuchajcie, to już jest kuriozum.
Jak to dzisiaj kobiety wysylikowane, no nie ważne. Z silikonem, jak to się mówi, wysylikowane.
Jasiu Fasola robi to dużo lepiej.
<laughs> Trochę książek przeczytałem w życiu i starałem się czytać tylko wartościowe książki.
Aby zapobiec reelekcji prezydenta Donalda Trumpa. No, Trumpa, tak. Jeżeli razem ich... To jest coś źle napisane. Jeśli razem ich oskarżymy ich o mord... Oni nigdy tego nie wiedzą. Nie, no, tu jest źle napisane. Oni nigdy tego się nie dowiedzą.
Także w wielu substytutach mięsa 22 roku o systemie identyfika rejestracji zwierząt.
Na koniec w stronę tego Normandia, tego człowieka. Bo to jest bardzo ważne, bo ja tutaj przysłuchiwałem się mu kilka razy, ale to jest kurwa głąb prima sort. To jest jakaś kurwa pała atencjusz, który robi tam jakieś kanałki kurwa na YouTubie i tutaj szuka sobie reklamki, a pierdoli takie głupoty, że się w głowie nie mieści.